Jak wyznaczać cele? Jak osiągać cele? To są takie pytania, które pojawiają się dosyć często w przestrzeni. Ale coś pomiędzy tym elementem wyznaczenia a osiągnięcia się dzieje, nie? I teraz, co się z tymi celami dzieje pomiędzy wyznaczeniem a osiągnięciem? Trzeba nad nimi pracować w sensowny sposób. I ten odcinek będzie właśnie o tym, jak pracować z celami. Cześć, witajcie, nazywam się Mariusz Kapusta. Uczę, jak rozpocząć i kończyć sukcesem projekty i rozwiązywać problemy po drodze, a projekty są właśnie o celach w dużej mierze. Żeby osiągnąć jakikolwiek projekt, żeby go zrealizować, trzeba było zacząć od celów. No i na tym kanale znajdziesz dużo wiedzy odnośnie projektów, a dzisiaj się skupimy na celach. Cały styczeń tegoroczny będzie skupiony na celach, na osiąganiu celów, dowożeniu wyników i od tego chciałem zacząć, żeby wypełnić tą przestrzeń pomiędzy tym, jak się ten cel pojawi i jego osiągnięciem, w środku się dzieje jakaś magia. I to nie jest tak, albo może inaczej. Wiele osób może tak ma, że wyznacza sobie cel, dzieje się magia, przeskakują do kolejnego. Ja należę do tych osób i wiele osób, z którymi pracuję, muszą włożyć sporo wysiłku po drodze i ta ścieżka nie jest taka totalnie prosta. Trzeba było jakoś tam to ogarnąć i to chciałem Wam dzisiaj pokazać. Pokażę Wam kilka pomysłów na to, jak podejść do pracy z celami i kilka narzędzi, które są dostępne w naszym sklepie, w naszej szkole zarządzania projektami online, które możecie do tego wykorzystać. Zaczniemy od punktu pierwszego i najważniejszego. Po co te cele w ogóle i jak do nich dojść. Zacznijmy od tematu 1. Najważniejszego nawyku, jeżeli chodzi o pracę z celami. To jest faktycznie zaczynanie z wizją końca. Wyobrażenie sobie, co się takiego zadzieje, gdzie ty chcesz dojść, jaki jest punkt końcowy. Czy prowadzisz projekt, czy chcesz osiągnąć coś w sporcie, czy chcesz zmienić coś w swoim życiu, czy chcesz dojechać gdziekolwiek, to warto sobie wyobrazić, gdzie ja będę, w którym miejscu będę, gdzie dotrę. Dlaczego to jest istotne? Bo jak masz tą wizję końca, dużo łatwiej ci decydować po drodze, czy ta ścieżka będzie cię prowadziła we właściwe miejsce, czy może nie będzie cię prowadziła we właściwe miejsce. Zaczynanie z wizją końca każdego przedsięwzięcia. Zaczynacie spotkanie, zastanowienie się, jaka jest wizja końca tego spotkania, z czym chcemy wyjść. Zaczynasz ten rok, jaka jest wizja tego końca, jaki będzie 31 grudnia, co ja będę mieć. Wchodzisz w nową rolę jako menadżer, jaki będzie mój zespół, co ja chcę uzyskać na końcu. To jest bardzo istotne ćwiczenie i dużo osób może mówić, ty, ale to jest jakieś tam magia srutututu. Nie, to nie jest magia, to nie jest srutututu, to jest zastanowienie się, jak to ma wyglądać. I nie chodzi o super mega wizualizację, bo nie każdy ma w głowie to poukładane, nie każdy ćwiczył ćwiczenia wizualizacyjne, ale zadanie sobie tego pytania, ok, gdzie ja będę?
Po co? Po to, żeby mieć filtr, bo świat oferuje ci całą masę różnych ciekawych rzeczy i po drodze, jak zaczynasz robić cokolwiek nowego, pojawiają się inne ciekawe tematy. I żeby nie zboczyć ze ścieżki, nie pogubić się i nie wydłużyć swojej podróży do tego celu, to warto by było sobie to wyobrazić, bo to będzie filtr podstawowy. I takim pomysłem, takim narzędziem, które działa do tego, które w tym pomaga, to jest karta celów. To jest narzędzie, w którym sobie zadajesz właśnie te pytania. Okej, dobra, w porządku, to jaka jest moja misja, gdzie ja chcę, jaka jest moja wizja, gdzie ja chcę dotrzeć, jak będzie wyglądała końcówka mojego roku. Tą wizję trzeba zoperacjonalizować, bo wizja bez przełożenia na działanie to halucynacja, czyli trzeba było sobie określić dobrze, jeżeli to jest mój kierunek, to jakie są obszary odpowiedzialności, ogródki, o które muszę zadbać, które muszę opiekować, żeby w tamtą stronę zmierzać. Kolejna rzecz to projekty. Jakie są najważniejsze nowe rzeczy, które muszę odpalić w tym roku po to, żeby zmienić moją rzeczywistość? I wreszcie ostatni element to jest kwestia rozwoju. Ty na koniec roku chcesz być bardziej wartościowym człowiekiem niż jesteś dzisiaj. Dlaczego to jest ważne podejście? No bo generalnie świat pędzi. Nie lubię tego makabrycznego nastawienia, że jeżeli stoisz w miejscu, to się cofasz, ale trochę tak jest. Jeżeli pozwolisz na to, żeby zatrzymać się na zbyt długo, to jest spora szansa, że wiele rzeczy po prostu pójdzie nie do końca tak. I ta część rozwojowa jest o tyle istotna, że świat raczej nie naciska na ciebie, żebyś się rozwijał i żebyś po prostu działał, tylko trzeba o to zadbać samodzielnie. I tak jak wspominałem o pracy z celami i podejściu, trzeba myśleć o tym całościowo, a nie tylko po prostu ok, na koniec tego roku chcę, żeby mój zespół był 2 razy większy. Ok, to jest trochę większa zabawa, więc zastanowienie się nad kartą celów, nad wizją, po układaniu tych poszczególnych obszarów, włożenie ich w konkretne narzędzie jest bardzo wartościowe. Korzystają z tego największe korporacje, działają, funkcjonują, najlepsi menadżerowie pracują w taki właśnie sposób, można zacząć działać, a ten szablon karty celów i live nagrany do tego pomaga Ci to po prostu poukładać, żeby z tym ruszyć. Kolejna rzecz, o której warto pamiętać, to jest słuchanie serca. Jest wizja końca, jest w porządku, słuchanie serca. To, że ja o tym mówię, że okej, myśl sercem, a nie do końca rozumem, jest trochę dziwne, bo ja jestem dużo bardziej tabelkowy. Natomiast usłyszałem bardzo fajne zdanie i się z nim zgadzam, że umysł jest bardzo dobrym sługą, ale złym panem. I faktycznie tak jest. Jak sobie przekalkulujesz pewne rzeczy, to nie tam jest wizja, nie tam są największe osiągnięcia, nie w intelekcie, w tych porywach, których nie jesteś w stanie do końca wytłumaczyć, dlaczego to robisz, dlaczego to jest istotne, bo tak, bo czujesz, że bo tak, ale jeżeli do tego impulsu, w którym kierunku chcesz zmierzać, dodasz trochę myślenia i brain power, dojdziesz tam szybciej, efektywniej, skuteczniej i ta potrzeba naprawiania świata, robienia czegoś fajnego będzie miała dużo większą szansę realizacji. I w tym za każdym razem, Za każdym razem, gdy w pewnym momencie traciłem to takie poczucie, że to ma sens, nie? Jest serducho w tym, co robię, i próbowałem brnąć tak intelektualnie, to się kończyło słabo. Jeżeli czujesz, że twojego serca nie ma już w tym, co robisz, to znaczy, że jest słabo. I teraz łącząc to z rzeczami zawodowymi, rzeczą, której nie chciałbym, żebyś dał sobie wmówić, żebyś nie dała sobie wmówić, specjalną dedykacją dla wszystkich pań. Ten odcinek będę nagrywał dla was. Będzie, nie będzie, będę feminatywów używał. Nie dajcie sobie proszę wmówić, że misja to jest jakiś tam wymysł. Jeżeli mówimy o misji, o twojej misji życiowej, o tym, co chcesz osiągnąć, gdzie chcesz być, jaka chcesz być, co chcesz dowieść, to jest bardzo ważne. Szukanie tej drogi, po co ja tutaj jestem, co mam do dowiezienia, jest bardzo ważne. Tak samo w biznesie. Część osób biznesowo traktuje misja, jakaś misja, wizja, telewizja, bzdury. Nie. To jest jak myśleć o misji dla swojego zespołu. Dowozicie jakąś wartość. Czego by nie było w firmie, gdyby twój zespół, który ty prowadzisz, tego nie dowoził. To nie jest tak, to jest o tyle ważne, żeby móc przekazać i powiedzieć do zespołu, słuchajcie, możemy powiedzieć, jesteśmy tutaj w księgowości, to nie jest tak, że my robimy faktury. My sprawiamy to, że po prostu płynie gotówka i płynie po prostu krwiobieg firmy w ogóle działa. Co by się działo, gdyby was nie było? I to określenie misji i przełożenie tego na konkretne działania jest bardzo ważne. Tutaj w tle pojawia się kurs online, jak określić misję i zaplanować swoje działania, bardzo ważne, czy na polu indywidualnym, czy zawodowym. To jest moja misja, czego się ode mnie oczekuje, co chcę dowieść takiego dużego, jest bardzo ważne, żeby z tym sercem jechać dalej. No i praca bez serca by była taka sobie. Kolejna rzecz, jak już mamy wizję końca, mamy to serducho wpompowane, trzeba dodać miarę i czas. I tutaj wchodzi umysł, czyli nasz sługa, który ma nas pomóc doprowadzić dalej. Fajnie, że myślimy o jakichś super rzeczach, chcemy odpalić fundację, chcemy zrobić coś dobrego dla świata, bo czuję, że do tego jesteś powołana. Ale żeby to miało ręce i nogi, trzeba dodać do tego miary. Do kiedy ma się wydarzyć? Jaki ma być konkretny rezultat? I nie chodzi o to, żeby wabić pomysł, dobić to i zrobić to bez serca, takie tabelkowe, tylko żeby zacząć planować konkretne podejście. Bo inaczej to będzie wyglądało, ok, chcę uruchomić fundację i żeby ona miała 100 tysięcy darczyńców w ciągu pół roku, a inaczej, ok, chcę uruchomić fundację i pomóc 10 osobom z mojego otoczenia. Inne parametry będziemy podejmować, inne decyzje będą się działy, inaczej będziesz tym kierować. I Rzeczą, która może w tym pomóc, bo bardzo często jak myślimy o czymś nowym, o czymś dużym, to tam tych celów jest strasznie dużo, tych korzyści, które chcesz dowieść, jest multum. Okej, my będziemy pomagać ludziom, będziemy robić nowe rzeczy, będziemy się rozwijać, będziemy dowozić pieniądze i nagle się okazuje, że ta lista jest bardzo długa i trudno jest poukładać, co jest ważniejsze, co jest mniej ważne. I tutaj odpowiednie wyznaczenie sobie tych celów, poprzekładanie ich priorytetów, co jest ważniejsze, co jest mniej ważne, co jest najbardziej istotnym elementem, podnosi szansę dowiezienia. I tutaj znowu szablon wyznaczania celów w projekcie jest takim narzędziem, które możesz do tego wykorzystać. Jak okazuje się, że masz tak duży pomysł, że on się nie mieści w jednym zdaniu, tylko tego jest naprawdę dużo, trzeba sobie to poukładać, bo dzięki temu efektywność będzie większa, masz większą szansę tego dowieść. Ten szablon w tym akurat może pomóc. Rzecz czwarta. Masz odpowiedź, ale jak brzmiało pytanie? W pewnym momencie, jak zaczynasz działać w jakimś obszarze, okazuje się, że wpadasz w kolejny i płyniesz z prądem i nagle się okazuje, że mamy rozwiązanie, robię to, co robię, ale dlaczego ja w ogóle zacząłem to robić? To jest takie zdanie, które do mnie trafiło po wykładach po dyplomówce. Właśnie technologia jest odpowiedzią, ale jakie było pytanie? Ja się zastanowiłem, ok, moja firma jest odpowiedzią, ale jakie było pytanie? Dlaczego ja w ogóle tutaj jestem? Jak ja wylądowałem na tym kanale YouTube'owym? Jak ja wylądowałem prowadząc Leadership Center? Od czego ja w ogóle zaczynałem? Świetna rzecz wrócenia do tego, jak się zaczęła ta cała historia, jak zaczynaliśmy, dlaczego w ogóle odszedłem z korporacji. Warto sobie zadać to pytanie. Ono też się łączy z tym połączeniem z sercem i z misją. I żeby nie robić rzeczy dla samego robienia i odpalać nowych przedsięwzięć, nowych pomysłów w firmie, czy nowych przedsięwzięć dla siebie, warto je ubierać projektowo. Jasne, jestem spaczony, ja mówię o projektach. Jeżeli masz na myśli projekt, który chciałabyś zrealizować, to warto podejść do tego projektu porządnie, zrobić kartę projektu, bo to bardzo mocno wyklaryfikuje, gdzie zmierzasz, do czego zmierzasz i czy odpowiadasz na właściwe pytanie. A przy okazji akurat w tym konkretnym szablonie można go bardzo dobrze zaprezentować w atrakcyjny sposób na zewnątrz, więc jeżeli myślisz o jakimś projekcie, do którego masz serce, który chcesz sprzedać firmie, a trudno ci się przebić i chcesz go odpowiednio sprzedać, to to jest właściwy kierunek. Poukładanie sobie celów, a później dołożenie do tego dobrej karty projektu sprawi, że masz dużo większe szanse, że w tym roku to twój projekt się przebije i będziesz w stanie o nim w taki sposób opowiedzieć, żeby decydenci byli go w stanie kupić. Szef go kupi i po prostu pokocha. Piąta rzecz to jest brutalne określenie priorytetów. Jak mamy wizję końca, zaczynamy sobie działać, określamy sobie projekty, jest spora szansa, że jeżeli to serce ciebie prowadzi, to odpalisz tych rzeczy bardzo dużo.
I w pewnym momencie można się okazać, że się zajedziesz. Trzeba określać, co jest ważniejsze, co jest mniej ważne. Jeszcze jeżeli podejście masz takie, a dużo kobiet tak ma, że chce, żeby wszyscy byli zadowoleni, żeby wszyscy byli szczęśliwi, to jest idealna ścieżka do tego, żeby na koniec wszyscy byli i tutaj warto wypikać. Bo najprawdopodobniej się wysypiemy. Mamy ograniczone zasoby w ciągu tego roku, tego co masz dowieść. I celem nie jest sprawienie, żeby wszyscy byli maksymalnie zadowoleni, tylko żeby dowieść jak największą wartość. I bardzo często z różnych miejsc sprzeczne są oczekiwania osób, które czegoś od ciebie oczekują. Można sobie z tym poradzić. Znowu, technika, która jest wykorzystywana w projektach, to są kryteria sukcesu projektu, gdzie pytamy każdą z osób, która pracuje, która czegoś chce od projektu i będzie decydować, jakie są kryteria, ustalamy ich priorytety, ustalamy zakres i sprawdzamy, co faktycznie możemy dowieść i co możemy dostarczyć. Więc jeżeli masz taką sytuację, że oczekiwań od ciebie jest multum z każdego różnego miejsca, plus dodatkowo ty chcesz coś z tego mieć, to ten szablon akurat, ustalenie tych kryteriów i wyciągnięcie z projektowej wiedzy czegoś takiego, gdzie kategoryzujesz sobie każdy z tych oczekujących, ustalasz, czego chce i wybierasz część wspólną, którą dowieziesz, bo jest najważniejsza, jest bardzo, bardzo pomocna i często zapobiega takim sytuacjom, że później się okazuje, że wszyscy walczą i próbują wyciągnąć coś dla siebie, a tego dostarczyć się nie da. Więc tutaj wyłączenie tego bycia miłym za wszelką cenę na zasadzie dobra, spróbujmy zadowolić jak największą ilość osób i zobaczmy, jakie są możliwości, jest bardzo pomocne. Tutaj warto zajrzeć. Szóste. Zaakceptuj naturę swojego celu. To jest bardzo ważne. Ok? Nie odkryję Ameryki, cele są różne. Niektóre z nich są banalnie proste z perspektywy wykonania. Chcę skoczyć ze spadochronem. Klikasz, rezerwujesz, jedziesz na lotnisko, wyskakują cię z samolotu, koniec. Jednorazowy strzał, po prostu tylko trzeba mieć kasę, trzeba to odpalić. Nie wymaga żadnej pracy praktycznie. Jest element związany ze strachem, który może po prostu stać na drodze. Dla niektórych większy, mniejszy, ale tak naprawdę to jest banalne. To są po prostu ile? 3-4 kroki. Kup, pojedź, wkocz, wróć. Wrzuć na fejsa, koniec. Ale są cele, które wymagają więcej pracy. Musisz się zmienić, żeby móc tam dojść. Typu przebiegnę maraton. Jeżeli nie biegasz, to jest droga, to jest ścieżka, to jest proces, który da się pokonać, ale musisz się zmienić, musisz zbudować dla siebie umiejętności, których nie masz. Musisz zbudować moc, której nie masz, kompetencje, których nie masz, jakiegokolwiek obszaru byśmy nie ruszali. To jest inny cel. Jeszcze innym celem jest cel nastawiony na ludzi. To akurat znowu, jak mówię, drogie panie, dla was w ramach tego odcinka, to wy lepiej rozumiecie to ode mnie.
Co znaczą emocje i dbanie o inne osoby. Dla mnie to było mega odkrycie, że jeżeli ustawiam cele, wyjeżdżać z rodziną co miesiąc na fajny wyjazd, bo ten cel jest policzony, poukładany tak jak uczą, no i dzięki temu dzieci będą szczęśliwe, to nie tędy droga. To jest bardziej oddaj swój czas w tym czasie, że cel jest skupienie się na oddawaniu czasu i w tym czasie rodzina decyduje. Są też cele, które okej, chcę mieć lepszą formę, nie? Chcę stracić ileś tam kilo albo cokolwiek, albo chcę zbudować większą sprzedaż, trzymając się biznesowych tematów. To tam się skupiasz na celach mistrzowskich, wykonujesz małe zadania, czyli codziennie będę biegać i moim celem jest utrzymanie codziennego biegania, który faktycznie wpływa na cel, że forma mi rośnie, energia mi rośnie i waga spada. Podobnie ze sprzedażą, codziennie publikuję posta. To jest mój cel, który przełoży się faktycznie na inne wyniki. Z mojej perspektywy to jest trzymam co tydzień nagrywanie filmów dla Was, bo wiem, że jeżeli to będę robił, to pojawią się też inne rzeczy. Ale oczywiście biorę też pod uwagę różne oczekiwania, tak jak mówiłem Wam wcześniej odnośnie interesariuszy. Ja mam trochę inne oczekiwania, wy, mój zespół, klienci i to wszystko trzeba jakoś pogodzić. Numer 7. Zaakceptuj cenę. Wszystko można osiągnąć, ale za wszystko trzeba zapłacić cenę. Czasu, energii, dyskomfortu, tak jak choćby z tym skokiem ze spadochronem trzeba przełamać siebie. Robimy coś innego. Jeżeli masz ochotę zmienić strukturę wszechświata i rzeczywistości i zrobić coś nowego w tym roku, niekoniecznie będzie komfortowo. Jeżeli wyznaczasz sobie cele i wszystko jest absolutnie komfortowo, to najprawdopodobniej to nie jest kierunek na rozwój. Nie na 100%, ale prawdopodobnie tak. I ta cena to może być praca, to może być wysiłek, to może być to, że niekomfortowo będziesz działać. Choćby to, że w misji wyznaczysz misję, ale chcesz nie sama robić całość roboty, tylko zdelegować odpowiedzialność na osoby w zespole, żeby nie robić tego za nich, nie? Nie trzymać się tej opcji, ja się wszystkim zaopiekuję. Ta cena dyskomfortu przez pewien czas trzeba będzie ją zapłacić. Zapłacisz cenę, jest większa szansa, że to dostaniesz. Jak olejesz cenę, to się nie zadzieje. Niby oczywiste, ale też nie zawsze. Ósme, nie trać serca. Jeżeli robisz coś nowego, coś innego, coś, co zmienia, no to w pewnym momencie jest dołek, jakkolwiek fajne by to nie było. Dzisiejszy dzień odwoziłem córkę do szkoły, ona mówi, nie chce mi się tego dzisiejszego dnia. Pogadaliśmy sobie trochę odnośnie filozofii tego, że skąd ten dzień na nas nastał, ale jest tak, że ja też dzisiejszy dzień, ochota do tego, żeby po prostu przyjść, prowadzić warsztat, nagrywać i okej, nie ma tej ochoty. Siedzę, nagrywam, poprowadziłem warsztat, to nie ma aż takiego dużego znaczenia, czy mi się chce, czy mi się nie chce. To jest potrzebne i pomimo tego, że mi się nie chce, takie poczucie, jakiś taki ciężki dzień i tak to robisz. I wiem, że to ma sens, wiem, że działa we właściwą stronę. Jeżeli w którymś momencie czujesz, że Rany, coś jest absolutnie nie tak, warto sobie zrobić przerwę, złapać szerszą perspektywę, wrócić do tej misji i po to potrzebne są wszystkie te rzeczy, spisanie sobie tego, żeby się nie pogubić, nie wpaść w schizę i nie odpłynąć i nie porzucić fajnych rzeczy. To koniec z mojej strony. Kurde, nie wyrobiłem się w 12, moje postanowienie noworoczne działa tak sobie, ale mam nadzieję, że to było wartościowe. Te punkty, o których warto pomyśleć, jeżeli skorzystasz z tych rzeczy, które dla Ciebie przygotowałem, będzie super. Jeżeli nie zadowolisz się tylko i wyłącznie tymi tematami, też jest jak najbardziej spoko. I taką refleksję mam, nie planowałem jej przed rozpoczęciem, teraz mi przyszła do głowy, że odkryłem na nowo jeszcze coś, co odkrywałem jakiś czas temu, żeby do zwykłego życia, do takiego normalnego ogarniania siebie wrzucać narzędzia projektowe, bo one potrafią być przydatne do tego, żeby ułatwić sobie trochę. Jeżeli czekają Ciebie jakieś ciężkie wyzwania, jesteś menadżerem, prowadzisz zespół, chcesz poukładać firmę, chcesz podziałać dalej, to te narzędzia przydadzą się na pewno. Jak czeka dla Ciebie jakiś Twój osobisty projekt, powodzenia, trzymaj się, na pewno warto, niezależnie co by się zadziało, warto wyciągnąć lekcję. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, dajcie znać w komentarzach, jak się Wam podobało, łapka w górę też będzie mile widziana. No i do zobaczenia w kolejnych odcinku. Powodzenia z realizacją celów.